Idzie.
Bierze prysznic.
Śpiewa.
Myje się.
Maluje, kremuje, kremuje się. Goli się. Nakłada
Albo...
Żel.
Jaki był rekwizyt?
Ręcznik.
Czyli? Wyciera się. Przy dużej grupie, jak też było testowane, robimy tak, że wy macie swoich dwóch zawodników i kontrolujecie ich, tak? Jeśli ktoś słyszy błąd, krzyczy stop. I ta drużyna zajmuje się swoją dwójką, a ta drużyna swoją dwójką. Dzięki temu więcej osób jest na środku i grupy też się nie nudzą, bo są zajęte słuchaniem, kontrolowaniem błędów. Okej.
Posłuchaj jego.
Mhm. Albo krótka forma, posłuchaj go.
Posłuchaj jego.
Posłuchaj go.
Mm, nie słuchaj go.
Mhm.
Niech pan o, e, odpowie na to pytanie.
Aha. Niech pan nie...
Niech pan nie odpowiada na to pytanie.
Tak jest.
Weź aspirynę.
Aha.
E, nie bierz aspiryny.
Bardzo dobrze. My, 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 my.
Kupmy psa.
Kupmy psa?
Nie, nie, kupuj, nie, kup, nie kupujmy psa.
Nie kupujmy psa. Mhm. Okej.
E, usiądźcie tutaj.
Mhm.
Nie usiądziemy tutaj. Nie siadajmy.
Poprawna wersja. Jeśli dają, że jest niepoprawna, spróbować odtworzyć poprawną. Potem się wymieniają. Ktoś, kto słyszy, że jest błąd, krzyczy stop i koryguje. Dobrze? Albo wszyscy korygują. Proszę czytać.
Wszędzie dobrze, ale w domu najszybciej.
Tak, najlepiej.
Kto pyta, Nie błądzi.
Nie szuka.
Tak.
Dumny jak orzeł.
<laughs>